I believe that this nation should commit itself.
Самая империалистическая держава – это Соединенные Штаты Америки.
Stalin był wobec Mao władczy i arogancki, gdy ten pojawił się w jego gabinecie w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Nie zrobił tego bez powodu. Sowiecki dyktator zdawał sobie sprawę, że Chińska Republika Ludowa ma ogromny potencjał, aby wkrótce stać się dla Moskwy poważnym konkurentem w walce o bycie liderem komunistycznego świata. Generalissimus nie chciał, aby przewodniczący Mao poczuł się równorzędnym graczem w międzynarodowej politycznej rozgrywce. Stalin się jednak przeliczył, bo przywódca chińskich komunistów to, jak został wtedy potraktowany w Moskwie, zapamięta do końca życia i będzie miało to duży wpływ na relacje obu komunistycznych krajów. Dzisiaj opowiem o szczegółach tamtego grudniowego spotkania w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. Odcinek powstał na podstawie jednego z rozdziałów mojej najnowszej książki zatytułowanej Jak Moskwa przegrała zimną wojnę, której przedsprzedaż potrwa do połowy grudnia. Osoby, które zakupią ją w tym czasie, otrzymają wyjątkowe egzemplarze z moim autografem. Wysyłka rozpocznie się osiemnastego grudnia. Książka dostępna jest na stronie powojnie kropka sklep kropka p l. Zachęcam do zakupu, a teraz zapraszam na najnowszy odcinek mojej serii. W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w Moskwie pojawił się nowy chiński przywódca, Mao Tse Tung. Zaledwie dwa miesiące wcześniej proklamował powstanie Chińskiej Republiki Ludowej. Do radzieckiej stolicy przybył opancerzonym pociągiem. Na dworcu jarosławskim przywitał go tłum dygnitarzy, wśród których znaleźli się między innymi Wiaczesław Mołotow, czyli komisarz do spraw zagranicznych Związku Radzieckiego, a także Nikołaj Bułganin oraz Georgij Żukow. Z S R R był pierwszym krajem, który uznał istnienie komunistycznych Chin. Mao przybył do Moskwy z dwóch powodów. Po pierwsze, osiemnastego grudnia swoje siedemdziesiąte urodziny obchodził lider komunistycznego świata Józef Stalin, a osobista wizyta miała stanowić doskonały wstęp do nawiązania przyszłych przyjaznych relacji między dwoma ogromnymi państwami zarządzanymi przez komunistów. W opinii Mao oba kraje miały się stać w przyszłości równorzędnymi graczami na politycznej mapie świata. Choć Z S R R był powierzchniowo większym państwem, to pod względem ludności zdecydowanie ustępował Chinom. Chińczyk przymykał oko na słabszą gospodarkę i brak dostępu do nowoczesnych technologii. Poza tym państwo środka nie posiadało bomby atomowej w przeciwieństwie do Związku Radzieckiego.
Po krótkiej części oficjalnej na moskiewskim dworcu Mao udał się na spotkanie z generalissimusem. Stalin czekał na niego w swoim gabinecie. Zdawał sobie sprawę, że jego kraj ma nad Chinami dużą przewagę zarówno gospodarczą, jak i militarną. Z drugiej strony wiedział też, jak duży potencjał drzemie w państwie środka. Po przybyciu na miejsce powitał swojego gościa uściskiem dłoni, po czym Mao rozpoczął swoją polityczną rozgrywkę. W pierwszej kolejności zasugerował, że nowe Chiny potrzebują pięciu spokojnych lat, aby uspokoić nastroje społeczne i ugruntować komunistyczne rządy. Stąd też niezwykle ważne było dla niego zacieśnianie relacji z Z S R R. W odpowiedzi usłyszał, że zależy na tym również Stalinowi, który kreował się na znawcę polityki międzynarodowej. Zapewnił swojego gościa, że zarówno U S A, jak i Europa panicznie boją się wojny. Wyśmiał nieco Mao, twierdząc, że nie ma nikogo, kto mógłby chcieć zaatakować komunistyczne Chiny, poza nacjonalistą Chiang Kai-shekiem, który uciekł na Tajwan. Stalin traktował Mao z wyższością. Stale sugerował, że to Z S R R faktycznie decyduje o losach świata. Chiny miały być jedynie elementem wielkiej politycznej układanki. Gruzin poruszył też wątek przyszłego zarządu nad chińską koleją czangczuńską oraz Port Arthur, który został przyznany Z S R R po drugiej wojnie światowej. Mao, chcąc cokolwiek ugrać, przyznał, że w obecnej sytuacji geopolitycznej zarówno kolej, jak i wspomniany Port Arthur powinien pozostać pod zarządem radzieckim. Przekonywał, że dzięki temu zyskają też same Chiny, ponieważ w ten sposób zarówno w kolejnictwie, jak i przemyśle dokształcą się chińskie kadry. Mao w tamtym momencie był ślepo zapatrzony w Stalina. Wierzył w jego czyste i szczere intencje. Chińczyk przyjechał do Moskwy w nadziei, że otrzyma od Sowietów pożyczkę. Pieniądze były potrzebne chińskim komunistom do utrzymania władzy i wygaszenia niepokojów społecznych. Mao poprosił o trzysta milionów dolarów, które w ciągu pięciu lat miały trafić do Chin w formie dostaw rosyjskich materiałów i wyposażenia. Tym sposobem szybko i sprawnie odbudowana miała zostać chińska gospodarka, która była w opłakanym stanie po wojnie domowej nacjonalistów z komunistami. Wcześniej jednak obaj dyktatorzy musieli dojść do porozumienia między innymi w kwestii spornego terytorium między Z S R R a Chinami, a dokładniej Xinjiangiem. Region zawieszony między Mongolią, Kirgizją a Tadżykistanem był niezwykle istotny pod kątem importu skór i futer. Na jego obszarze znajdował się również kluczowy dla produkcji ładunków jądrowych uran. Pod względem geopolitycznym do dziś stanowi jedną z bram do Indii. Jednocześnie jest najsłabiej zaludnionym obszarem Chin. W połowie osiemnastego wieku Xinjiang został podbity przez chińską armię. Wcześniej jego muzułmańska ludność nie miała żadnych związków z Chińczykami. W latach trzydziestych dwudziestego wieku coraz silniej na te tereny zaczął wpływać Związek Radziecki, a jego mieszkańcy zgodnie z wolą Moskwy zaczęli być nazywani Ujgurami. Już w połowie lat trzydziestych w Xinjiangu pojawili się radzieccy doradcy wojskowi.
Jeszcze przed drugą wojną światową Sowieci stale umacniali swoje wpływy w tej części świata, co zdecydowanie nie podobało się Chiang Kai-shekowi. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku lider chińskich nacjonalistów, aby przejąć pełną kontrolę nad regionem, wysłał sto tysięcy żołnierzy. Lokalna ludność uważała ich za okupantów. Rząd w Pekinie próbował wykorzenić ujgurski język i zwyczaje, co prowadziło do społecznych buntów. W październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wybuchło wspierane przez Rosjan antychińskie powstanie. trzynastego listopada w Kuldży ustanowiony został separatystyczny rząd drugiej Republiki Turkmenistanu Wschodniego. Wierność nowej władzy zadeklarowały trzy z siedmiu okręgów wchodzących w skład prowincji. Niecałe dwa lata później podpisane zostało zawieszenie broni. Powstał też koalicyjny rząd prowincji Xinjiang. Taki stan rzeczy utrzymał się do tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Zbuntowani Ujgurzy, próbując zdobyć niezależność względem Pekinu, zacieśniali współpracę z radzieckim rządem. Upadek Chiang Kai-sheka dawał liderom ujgurskiego ruchu niepodległościowego okazję, aby w końcu ich ojczyzna stała się w pełni niezależna. Tymczasem władzę w Chinach przejęli komuniści, którzy w teorii powinni wspierać ruchy niepodległościowe. W tym czasie liderem Ujgurów był Ehmatian Kasim, człowiek, który zdobył wykształcenie na moskiewskim uniwersytecie. Aby upodobnić się do swoich komunistycznych przyjaciół z Z S R R, zmienił nawet nazwisko na Kasimow. Na początku września tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w radzieckiej prasie pojawiła się informacja, że samolot z ujgurską delegacją zmierzającą na rozmowy do Pekinu w sprawie przyszłości Xinjiangu rozbił się niedaleko jeziora Bajkał. Komisja zajmująca się ustaleniem przyczyny katastrofy szybko zakończyła swoje pracę, stwierdzając, że nie ma możliwości, aby jednoznacznie stwierdzić, dlaczego doszło do wypadku. Tę tajemnicę udało się rozwikłać dopiero po upadku Z S R R. Co wydarzyło się na zboczu góry Kabania, możecie dowiedzieć się, czytając moją najnowszą książkę. Teraz powiem jedynie, że samolot wcale nie leciał do Pekinu i że nigdy się nie rozbił. Jednak zgodnie z oficjalną wersją wydarzeń, przedstawianą również między innymi przez Wiaczesława Mołotowa, Kasim nie żył, a jego obowiązki w stolicy, czyli Kuldży, przejął Sejfuddin Aziz. Przedstawiciel Ujgurów w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku również pojawił się w Moskwie i był całkowicie podporządkowany woli Stalina oraz Mao. Podczas rozmów na Kremlu o jakiejkolwiek autonomii dla Xinjiangu nie było mowy. Stalin jako dobry gospodarz zgodził się, aby znalazł się on w granicach komunistycznych Chin.
Mao w Moskwie zależało również na tym, aby wzmocnić swój kraj militarnie. Chciał otrzymać od towarzyszy z Moskwy pomoc przy tworzeniu marynarki wojennej. To ona miała w przyszłości rozstrzygnąć jego prywatną wojnę z Chiang Kai-shekiem, który ukrył się na Tajwanie. Tymczasem Stalin, który dobrze odczytał intencje swojego gościa, zakomunikował mu, że oczywiście udzieli mu wsparcia, ale nie będzie ono tak znaczne, jak życzyłby sobie tego Chińczyk, ponieważ nie chce sprowokować Amerykanów do interwencji. Stalin był zdecydowanym przeciwnikiem przejmowania spornej wyspy siłą. Dopuszczał jedynie możliwość zorganizowania zainscenizowanego powstania na Tajwanie, które obaliłoby jego nacjonalistyczny zarząd. Podczas spotkania na Kremlu Stalin otrzymał od Mao listę stu pięćdziesięciu chińskich projektów, których realizacja wzmocniłaby przemysł zbrojeniowy Państwa Środka. Po przejrzeniu ich generalissimus zgodził się jedynie na realizację co trzeciego pomysłu. Poza tym Gruzin stale egzaminował Mao, dopytując go na przykład o to, czy w południowych Chinach można uprawiać drzewa kauczukowe. Po zakończeniu rozmów Chińczyka czekały kolejne długie tygodnie w Moskwie. Wiele spraw, a w tym i kwestia pożyczek, utknęło w miejscu. Mao został zakwaterowany w jednej z dacz Stalina dwadzieścia siedem kilometrów od Moskwy. W całym budynku zamontowane zostały pluskwy, z czego Chińczyk doskonale zdawał sobie sprawę. W kolejnych dniach ogromna rezydencja stała się dla Mao więzieniem. Jedyną rozrywką był zaśnieżony ogród. Stalin doskonale zdawał sobie sprawę, że swoją niegościnnością irytuje chińskiego gościa. Co kilka dni wysyłał do daczy swojego człowieka, aby ten sprawdzał stan psychiczny Mao. Z niebywałą satysfakcją odbierał wieści, że nie jest on w najlepszej kondycji. Przewodniczący Mao znalazł się na odludziu nie bez powodu. Tym sposobem Stalin uniemożliwił mu spotkania z przedstawicielami innych komunistycznych krajów, którzy zjeżdżali do Moskwy w związku z urodzinami generalissimusa. Rozmowy o wielkim sukcesie chińskich komunistów mogłyby stać się większą atrakcją od samych uroczystości urodzinowych. Część komunistów była zdania, że w Chinach doszło do drugiej rewolucji październikowej. I choć Mao wielokrotnie pytał emisariuszy Stalina, czy może zobaczyć się z innymi komunistycznymi przywódcami, za każdym razem słyszał to samo, czyli odmowę. Aż nadszedł dwudziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. W Teatrze Bolszoj zorganizowany został uroczysty pokaz Jeziora Łabędzie. Na miejscu pojawili się wszyscy najważniejsi politycy bloku wschodniego, a w tym i Mao, który stwarzał pozory zadowolonego. Stalin, kamuflując swoją brudną grę, posadził go tuż obok siebie. Miało to rzekomo symbolizować szacunek, jakim go darzy.
W pewnym momencie tłum zgromadzony w moskiewskim teatrze zaczął skandować hasło Stalin Mao Tse Tung. Chińczyk nie był tym podobno zachwycony. Spodziewał się, że teraz stale wywyższający się Stalin w ogóle nie będzie chciał z nim rozmawiać. Następnego dnia Mao zakomunikował pilnującym go Rosjanom, że chce jak najszybciej spotkać się z gospodarzem Kremla. Tymczasem mijały kolejne dni. Mao stawał się coraz bardziej poirytowany. Wszystko zaczęło go denerwować. Nawet jego posłanie doprowadzało go do furii. Ze względu na miękkie materace i poduszki zapadał się w łóżku. Wściekły kładł się wtedy wyłącznie na drewnianych deskach. Stalin spotkał się z Mao dopiero dwudziestego czwartego grudnia. Gdy Chińczyk dotarł na miejsce, spotkał go jednak spory zawód. Stalin zamiast o pożyczkach czy też wojsku wolał dyskutować o komunistycznych partiach we Wietnamie, Japonii i Indiach. Doskonale zdawał sobie sprawę, że nie po to Mao przyjechał do Moskwy. Robił to jednak z premedytacją. Chińczyk po kolejnym bezproduktywnym spotkaniu ponownie wrócił do podmoskiewskiej daczy. Był załamany postawą gospodarza. dwudziestego szóstego grudnia Mao obchodził pięćdziesiąte szóste urodziny, wciąż zastanawiając się, ile ten stalinowski teatr jeszcze potrwa. Czuł się oszukany przez sojusznika, który notorycznie nie odbierał od niego telefonów. Mao, mając mnóstwo wolnego czasu, uknął intrygę. Zaczął opowiadać przebywającym w daczy Rosjanom, że rozważa nawiązanie relacji z Amerykanami i Brytyjczykami. Okazało się to całkiem skuteczne. drugiego stycznia w Prawdzie pojawił się artykuł sugerujący, że chińsko-radzieckie rozmowy zmierzają do szczęśliwego końca. Mao natychmiast wezwał do Moskwy najbliższych współpracowników zajmujących się sprawami handlu i przemysłu. Tymczasem już dwunastego stycznia Amerykanie zorganizowali w Waszyngtonie konferencję prasową, podczas której poinformowali, że Sowieci próbują oderwać od Chin część północnych prowincji. Nie były to bezpodstawne wnioski, bo w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku na terenie Mongolii Zewnętrznej zorganizowane zostało referendum, w którym jej mieszkańcy odrzucili projekt autonomii z Chinami na rzecz niepodległości Mongolskiej Republiki Ludowej. Mao, chcąc zmusić Stalina do rozmów, zlecił, aby w chińskim Dzienniku Ludowym pojawił się artykuł, że Chiny nie będą akceptować rosyjskiej aneksji tych terenów. Stalin znalazł się pod ostrzałem Zachodu. Przywódca Z S R R był wściekły na swojego chińskiego gościa. Natychmiast wezwał go do swojego gabinetu. Jednak reprymendy udzielił Mao nie Stalin, lecz komisarz do spraw zagranicznych Wiaczesław Mołotow. Chińczyk przez kilkadziesiąt minut wysłuchiwał oskarżeń, że zachowuje się wyjątkowo nieodpowiedzialnie. Kilka dni później chińska delegacja spotkała się ze Stalinem raz jeszcze w ramach uroczystej kolacji w jednej z dacz generalissimusa.
Atmosfera była daleka od przyjaznej. Aby przerwać krępującą ciszę, Stalin włączył gramofon z muzyką. Przywódca Z S R R dopiero wtedy zrozumiał, że przesadził w swoich politycznych gierkach i że wkrótce może mieć kolejnego Tito, tym razem na wschodzie. Mao czynił już w tym kierunku kroki. osiemnastego stycznia bez konsultacji z Moskwą komunistyczne Chiny nawiązały jako pierwszy kraj na świecie stosunki dyplomatyczne z Demokratyczną Republiką Wietnamu. W końcu czternastego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku Chiny i Z S R R podpisały pakt wymierzony przeciwko japońskiemu militaryzmowi i amerykańskiemu imperializmowi. Na jego mocy Chińczycy otrzymali od Z S R R pożyczkę we wysokości trzystu milionów dolarów. Okres jej spłaty ustalono na dziesięć lat. Oprocentowanie miało wynieść zaledwie jeden procent, czyli było bardzo niskie. Chińczycy mieli spłacić kredyt, dostarczając Sowietom różne materiały strategiczne, a w tym między innymi kauczuk i produkty rolne. Mao oddał Stalinowi dostęp do ogromnych złóż minerałów, a w tym między innymi cyny i wolframu. Jednocześnie Sowieci zobowiązali się przekazać Chińskiej Republice Ludowej najpóźniej do końca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku chińską czangczuńską linię kolejową. Poza tym w ciągu dwóch lat miały zostać ewakuowane wszystkie radzieckie wojska ze wspólnie wykorzystywanej morskiej bazy wojskowej w Port Arthur. W przyszłości Pekin będzie wielokrotnie wypominał Rosjanom, że ci, wykorzystując sytuację, okradli Chiny z ogromnych bogactw i surowców. Aby pożegnać się z radzieckimi towarzyszami tuż przed powrotem do Pekinu, Mao zorganizował w hotelu Metropol w Moskwie uroczysty bankiet. Wśród gości pojawił się Stalin, który nie zwykł uczestniczyć w przyjęciach poza murami Kremla. Podczas toastów przywódca Z S R R zdobył się na szczerość, informując Mao, że każdy komunistyczny kraj, który zdecyduje się iść własną drogą, tak jak zrobił to Tito, skończy bardzo źle. Na te słowa Chińczyk miał jedynie porozumiewawczo pokiwać głową. Drogi Moskwy i Pekinu rozjechały się na dobre po wybuchu wojny w Korei. O ile Stalin oszczędnie poparł Kim Il-sena, to Mao wsparł go, wysyłając do walki na Półwyspie Koreańskim rzekomych ochotników. Ich interwencja uratowała Koreę Północną przed klęską w starciu z siłami międzynarodowymi. Zaangażowanie się w ten konflikt opierało się nie tylko na tak zwanej bratniej pomocy, ale też na obawach Mao, że po Korei Amerykanie zaatakują Chiny. Tymczasem jesienią tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, gdy wojna w Korei trwała już w najlepsze, Stalin zaczął naciskać na Pekin, aby ten wysłał jeszcze więcej wojska do wsparcia Koreańczyków z północy. Przywódca Związku Radzieckiego nie chciał bezpośrednio angażować się w tę wojnę, obawiając się starcia ze Stanami Zjednoczonymi. W międzyczasie Sowieci ociągali się z wysyłaniem wsparcia z powietrza, a także blokowali wszelkie próby doprowadzenia do negocjacji pokojowych.
Mao, zdając sobie sprawę, że nie może w pełni polegać na Stalinie, otworzył się na relacje z innymi państwami. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku Chiny zacieśniały stosunki z Indiami, czyli kluczowym przedstawicielem ruchu państw niezaangażowanych. Już dwa lata później oba kraje podpisały porozumienie w kwestii Tybetu, ogłaszając koncepcję pięciu zasad pokojowego współistnienia. Indie zrzekły się praw do Tybetu, a Chiny zobowiązały się szanować istniejącą tam formę rządów. Już w następnym roku Chińczycy zostali zaproszeni na konferencję tak zwanych krajów niezaangażowanych w Bandungu. Już po śmierci Stalina Mao zdecydował się dwukrotnie zaatakować Tajwan w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym i tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Kolejny przywódca Z S R R Nikita Chruszczow nie pomógł chińskiemu sojusznikowi, informując go, że radziecki parasol nuklearny nie obejmuje cieśniny tajwańskiej. W tej sytuacji Mao postanowił, że Chiny muszą mieć własny ładunek jądrowy i zlecił rozpoczęcie prac nad bombą atomową. Gdy na Kremlu pojawił się nowy sekretarz generalny, relacje chińsko-radzieckie uległy ociepleniu. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku Chruszczow wybrał się do Pekinu z osobistą wizytą. W tym czasie Mao dokonywał w partii czystek i pozbywał się ludzi sympatyzujących wcześniej ze Stalinem. Tym sposobem odsunięci zostali szefowie partii w Mandżurii oraz Szanghaju. A jak w kolejnych latach wyglądały chińsko-radzieckie relacje, to temat na osobny odcinek serii Powojnie. Ja tymczasem dziękuję za uwagę, zachęcam do subskrybowania kanału i zakupu mojej najnowszej książki na stronie powojnie kropka sklep kropka p l. Do usłyszenia.